Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym materiale. Dzisiaj gramy sobie na Diamencie 2 na Westie. Presezon już ma prawie tydzień czasu i powoli meta zaczyna się formować, powoli wychodzą te najsilniejsze postacie. Film odnośnie najmocniejszych postaci w presezonie i w ogóle tego, co jest w tym momencie najfajniejsze do grania w mecie, zobaczycie prawdopodobnie w czwartek lub piątek na moim kanale. Jeszcze myślę nad formatem, możecie dać ewentualnie znać, co sądzicie, jaki format byłby fajny, czy chcecie bardziej coś w stylu standardowych, najmocniejszych postaci, jak to miało miejsce wiele razy w przeszłości, czy raczej coś na zasadzie jakiegoś takiego luźnej pogadanki, coś a la podcast, był Solo Invade by Karma. No więc jak widzicie, mimo że to jest Diament 2, mimo że to jest EUS, to nie ma żadnego znaczenia. Gracze są dalej, dalej dosyć słabi, szczególnie w presezonie po prostu wiele ludzi, mam wrażenie, wróciło do gry i jest sporo słabych ludzi, którzy nie wiedzą do końca, co się dzieje wokół nich, robią jakieś dziwne rzeczy, tak jak właśnie ta Karma. No solo invade w momencie, w którym może tu się czaić cała drużyna przeciwna, nie jest najinteligentniejszym zagraniem, nie oszukujmy się. Gramy sobie na botlane z Seną. Jeszcze nie widziałem Seny na AD carry w przedsezonie z nowymi przedmiotami, więc jestem bardzo ciekaw, jak to się finalnie rozwiąże. Na botlane mamy przeciwko nam Samirę z Karmą, więc relatywnie wydawałoby się mocny early game dla tego botlane'u z ich strony, natomiast nie ma tam dużo synergii tak naprawdę między Samirą a Karmą, nie ma zbyt dobrej możliwości na prokowanie tego pasywa. Nie ma tego pasywa Samiry, który podrzuca delikatnie. Jest tylko i wyłącznie root Karmy, który jednak troszeczkę musi się naładować, zanim będzie możliwy do użycia. Oni wbijają teraz level 2, ja naprawdę nie chcę podchodzić, bo stracę całe życie. Tak będę musiał już teraz połknąć jedną potkę. Mieliśmy first blood dla Dariusza, więc tutaj żadnych niespodzianek nie ma. Jeszcze jeden ranged minion musi być zabity i mamy level 2. Niestety wejść nie możemy, bo jest masa, masa minionów przeciwnych. No i to będzie kosztować już drugą potkę, no ale tego się spodziewałem, mówiąc szczerze.
Ally has been slain.
Tak gra się po prostu ten lane. Na początku trzeba troszkę dostać oklepu. Dobra, mamy tego. Na levelu trzecim prawdopodobnie będę chciał dopiero wejść, ze względu na to, że gram Phase Rush Alistarem. Phase Rush Alistar potrzebuje tego trzeciego spelka, aby go łatwo aktywować. Oczywiście możemy go aktywować z łapki, ale jednak wolałbym mieć to po prostu E. Tak jak i tutaj.
Muszę... O, umieram. Słabych ludzi, którzy nie wiedzą do końca, co się dzieje wokół nich, robią jakieś dziwne rzeczy, tak jak właśnie taka. Czy to będzie wystarczająco, żeby ją zabić? No, niestety nie. Jeszcze będzie double kill. Ja, oj, nawet triple kill. No to jest linia niestety. Rengo z jakiegoś powodu pojawił się na botlane. Nie wiem, o co mu chodzi. Po prostu disengage. I ucieczka. Rengo znowu na bocie. Nic z tego nie wynika. No cóż, jakby na to nie patrzeć, to był nasz błąd, że w ogóle zaczęliśmy walkę z przeciwnym botlane'em. Ja nie zauważyłem, mówiąc szczerze, że mamy Tear of Goddess na Samirze. Jest to jak najbardziej logiczny wybór z jej strony, ponieważ chcesz jak najszybciej nastakować tego Muramanę. Jednak no, oznacza to, że nie mamy żadnych ofensywnych statystyk na levelu, na tych wczesnych levelach przed zakupami jakimikolwiek. Więc po prostu nie powinniśmy się bić w tamtym miejscu. Ale to nic. Myślę, że jeszcze jest to do uratowania. Ok. Flash od strony Karmy. Nie, nie, Rengar. Ja tankuję. R-ka odpalona. Jakby najmocniejsza część Alistara to jest, czyli właśnie dive, szczególnie, że jeszcze nam asystował w tym wszystkim Hecarim. Wydaje się, że Rengar jest gdzieś na bocie. Chyba że go gdzieś nie widziałem, ale biorąc pod uwagę, jak Karma agresywnie gra, to chyba właśnie tak jest. Tam może być... Oj, nie trafił reczką. I teraz dostanie Ruta. Staniemy sobie tutaj. No nieważne. Rengar był na Heraldzie przez ten cały czas. Wiem, wiem, chcę uciekać. Masz flesza? To fleszuj, chłopie, fleszuj. Nie flesznęła. Naprawdę jesteśmy tak słabi.
Już nie stunowałem jej, bo ona była martwa. Teraz mam combo za sekundę. Wizja. Wizja. Jezu, jaka ona szybka. Dobra, ona jest martwa. Smok za 30, to go zwardujemy sobie. Dobra, ona nie jest martwa, bo Hecarim z jakiegoś powodu na szczęście ją spalił redem, ale no nie jest to najlepszy mecz, nie oszukujmy się. Najwyższy jakościowo. Jeżeli chodzi o itemizację, tutaj no, tank supporty wcześniej składały Aegisa. Przepraszam, wcześniej składały Sunfire Aegisa, tak się teraz, tak brzmi pełna nazwa przedmiotu, tak, to jest ten itemek. Natomiast wszystkie przedmioty z tej serii zostały no, ponerfione i w tym momencie dużo lepszą opcją, dużo lepszym zakupem jest po prostu zwykły Locket Variant Solari. Tutaj macie Rengara. Rengar jest tu. Przyzywany Herald, będzie raczej dive. O, jest jeszcze Akali. Oj, oj.
Your turret has been destroyed.
Run Forest. Oko trzeba mu zbić. Dobra. No to będzie kosztować nas smoka. Ten roam Akali.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No teraz sobie zresetuję to, więc asystujemy tylko i wyłącznie. Jezu, serio?
An enemy has been slain.
Zdecydowanie za długo. Ona powinna tam umrzeć, ale on nie trafił shurikenem. Jednego shurikena ja mu misnąłem, bo przesunąłem ją. Przyznaję. A, dobra, postawimy tutaj warda. Tam postawiłem wcześniej tego pinka, żeby widzieć potencjalnego Rengara. Właśnie, ja też się tu boję trochę podejść. Ale jest bezpiecznie, cofamy się. No smok poszedł niestety już drugi na konto drużyny przeciwnej.
Turret plating will fall soon.
Od razu drugiego pinka kupujemy i lecimy na mida. Tylko po co? Czemu? Gdzie idzie Senna? Hello? Fala na bocie się rozbija bezsensownie, można by ją przejąć. Dobra, idzie tam Kennen, spoko. Dobra, teraz nie ma żadnego obiektywa, lecę na topa, bo tam jest nasze całe prowadzenie w tej grze, czyli Dariusz, który złożył przedmiot, którego jeszcze nie widziałem w grze w sumie. Stride Breaker. Czyli co to robi? Zadaje dodatkowe obrażenia wszystkim wokół i ich spowalnia. Coś jeszcze? Jakiś ekstra efekt? Movement speed, ok. No to jest całkiem fajny przedmiot. Oj. Misnąłem warda.
Pomogę mu tutaj tylko asystując delikatnie, żeby mógł na spokojnie się cofnąć. Trochę greedy recall, ale chyba nie przerwie mu ta karma. A, nie, nie przerwie mu, bo on sam sobie przerwie, żeby ją zabić. I to będzie go kosztować życie. No, co najmniej dziwna rzecz z jego strony. Ojej, idę na mida w takim razie. Szkoda, chciałem mu asystować, żeby się na spokojnie cofnął z tą przewagą w złocie. Miał lepsze plany.
Shut down. An enemy has been slain.
Combo za 2 sekundy. Rengar jest tutaj. Malphite zerkował, prawda? Wydaje mi się, że zerkował. Ale dostała luja ogłuszacza od tej karmy. Karma już ma Imperial Mandate'a.
Your turret has been destroyed.
Ult 40.
Slain an enemy.
No to było mocno unlucky. Bardzo późny ult Senny, ale raczej by mnie nie uratował. To było w dużej mierze moja wina. Idziemy na smoka. Warto by wziąć wreszcie jakiegoś smoka. Choć ten smok nie jest aż tak mocny jako Soul tutaj. No głównie będzie na plus dla Malphite'a. Szkoda, że nie fokusujemy tego Rengara. Ale padł na szczęście.
Has been slain. An enemy
O, zjebałem combo. Chyba Ignite nie dobije. No.
down.
Ale dobrze, padły dwie osoby. Na górze Samira jest i Dariusz ma pół życia. Nie, to jest Tepek Kennena. No dobra, ale najważniejszy punkt jest taki, że przejmujemy wreszcie jakiegoś smoka.
Przeciwnej drużynie ten smok tak dużo nie daje, nam daje całkiem sporo, bo jednak mamy postacie, które przeżywają w walce dłuższy czas, więc value lepsze można z tego wyciągnąć. Czego się boję przede wszystkim raczej fizycznych obrażeń ze strony Samiry Rengara, więc tutaj konieczny będzie Thornmail, wydaje mi się, żeby nakładać te Grievous Woundsy. Dobra. Możliwe, że nie musiałem palić flesza, ale wolałem się upewnić. RK minimalnie za późno, nie? Sekunda wcześniej. Szkoda, że Hecarim jest tak bezużyteczny w stosunku do tej Akali. Schodzę na mida.
Enemy has been slain.
Czy Akali cofnie się? Nie. Nie jest aż tak głupia. Dobra, to powinien być turret dla nas.
Your team has destroyed.
Force of Nature na Hecarimie, okej. Podoba mi się.
An enemy has been slain.
Mogłem wejść tam z komba, ale wolałem je zachować na ewentualne wejście Akali. Ona wydawało się czekała na to, aż zużyje, bo oznaczyła sobie ładnie. Gdzieś tu jest Akali. Jest Ignite. Wolałbym wziąć tą wieżę, szczerze mówiąc. Samira już tu jest. Bardzo, bardzo fajny grab Dariusza. No, zdecydowanie Dariusz jest tutaj siłą do kierowania, ale generalnie to jest jakby w tym momencie coś, co zdecydowanie zauważyłem, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Przede wszystkim każdy mecz jest zajebiście szybki. Nie, od początku. Okej. Ignite poszedł, on raczej spłonie. Za dużo dotek nałożone. <laughs>
Your team has destroyed a
Generalnie zauważyłem, jak szybka jest teraz meta. Nie wiem, czy zauważyliście. Może nie meta, ale po prostu rozgrywki w LoLu. Nie zagrałem ani jednego meczu, który trwałby dłużej niż 30 minut. I bardzo często gra się kończy na dwóch przedmiotach, przez co te sety legendarne całe, tak, w sensie mityczne, że za każdą legendarkę dostajecie jakiś tam sobie bonus, Są relatywnie bezużyteczne, bo no, jesteście w stanie nastakować 1-2 przedmioty, takie przynajmniej na suporcie, może na postaciach troszeczkę bardziej farmiących jest ta sytuacja lepsza, stąd Samira przerywa jej tego i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą walkę. Tutaj się czai ktoś, więc ja zostawiam cooldowny. Jest. I stun. Elegancko. Very nice, very nice. Generalnie też, jeżeli chodzi o taką metę, to Ardenty w tym, metę czysto supportową, jeżeli mówimy o niej, no to Ardenty w tym momencie raczej mocno wypadają. Czekajcie, niech się skupię chwilę, co oni mają w drużynie przeciwnej. Dobra, ciśnijmy dalej tego Thornmaila, 60% 60% Grievous Wounds w momencie, w którym kogoś stunuję, ja stunuję cały czas, czy przerzucam. Jest na pewno spoko, szczególnie na Samirę i Rengara. Natomiast właśnie tak jak mówię, meta supportowa w tym momencie jest taka, że raczej gracie engagerami, raczej gracie tankami. Ardenty w tym momencie są słabe. Z jednego prostego względu, ilość przedmiotów, jakie Ardenty potrzebują, jest za duża. Golda jest za mało dla supporta, przez co no finalnie kończycie grę na dwóch przedmiotach i na tych dwóch przedmiotach dużo silniejsze są właśnie postacie typu Alistar, Nautilus czy Leona. Dlatego też zdecydowanie, zdecydowanie polecam grać tymi postaciami. Ardenty myślę, że po prostu potrzebują jakiegoś buffa. Sam uwielbiam Ardenty, no ale niestety w tym momencie nie mają za specjalnie miejsca. Jak widzicie, Karma zgniotła nas totalnie na lane'ie. Fakt, ja zagrałem jak ścierwo, nie oszukujmy się, ale jednak, no widzicie, dużo, dużo użyteczniejsi jesteśmy w mid game, late game. Teraz late game jest około 20 minuty, więc to jest taka śmieszna zmiana cała jakby właśnie w rozgrywce. Ja flankuję. Shield poszedł. Fight nie trafił ereczką. Gdzie jest Rengar? Rengar nie żyje, ok. To jest Baron. Prawdopodobnie moglibyśmy skończyć grę, no ale whatever. Prawdopodobnie nie powinienem wchodzić tak mocno z tecykami w karmę. Powinienem zostawić jakiś cooldown na Akali, ale finalnie wyszło na plus. Ale my nie mamy obrażeń tym buildem z Senną. Divine Sunderer, moi drodzy, na scenie. Raczej przedmiot mocno do śmietnika. Ja rozumiem, że zadaje obrażenia od max HP i nas leczy, ale czy to jest takie mocne?
Mocny znak zapytania tutaj z mojej strony. Choć jakie macie alternatywy, jeżeli bardzo tak chcecie grać Spellblade'a? Prawdopodobnie dużo lepszą opcją jest po prostu wybór. Dużo lepszą opcją jest wybór. Jejku, gdzie są Control Wardy? Jeszcze nie odnajduję się w sklepie, nie wiem jak wy. Dużo lepszą opcją na pewno by był Essence Reaver, jeżeli chcemy grać Spellblade'a, nie? Wydaje mi się, że to byłoby spoko. Mana, cooldowny i atak obrażeń na Senie to jest wszystko coś, czego chcemy. Chociaż z drugiej strony przywracanie sobie many, kiedy mamy Muramana, jest prawdopodobnie głupotą, więc o tym nie pomyślałem. Dobra, dobra. Mamy masę CC-ków na Akali Samirę, więc powinno być gicio. Idziemy w kierunku bota. Tutaj jakby nic nas nie czeka.
Godlike.
Hej, Hecarim zaspał. Szkoda.
Page.
Może nie zaspał, po prostu się skupił na Samirze, bardziej niż na Karmie. To prawdopodobnie był dobry call z jego strony finalnie. A Senna uciekła, proszę państwa. Chyba Hilek ze Spellblade'a uratował. <laughs> O, to se walnąłem Q w powietrze.
An enemy has been slain.
Biegam jak ślepy kurczak, nie wiem gdzie iść, bo totalnie się rozproszyliśmy. Hecarim pokonał Rengara. Mimo że Rengar ma masę healka, ale jest już też Thornmail na Hecarimie, więc mamy teraz naprawdę dużo Grievous Woundsów, co jest bardzo, bardzo na plus. Dobra. Cel najważniejszy umarł, czyli Samira i to, moi drodzy, będzie gra wygrana. Ciekawy jestem, ile dostaniemy LP-ków, bo moje MMR na tym D2 nie jest jakieś miażdżące. Broń Boże. Czy wejdą? Tak. Poszedł shieldzik z Aegisa. Ładna Zonia. Ja dostanę roota, no właśnie. Ale nie został przerwany dzięki Bogu, a właściwie dzięki mojej drużynie. I po prostu się cofniemy na smoka. Myślałem, że to już będzie zakończona gra. Pierwszy mecz wygrany w D2 byłby, bo dopiero przed chwilką awansowałem dosłownie.
Ale jeszcze nie, jeszcze trzeba będzie się trochę napocić. Jeszcze mamy szansę to przewalić. <laughs> Dobra, teraz zbudujemy sobie maskę, która da nam nie tylko masę defensywnych statystyk, przepraszam, masę defensywnych statystyk w postaci dużej ilości życia i Magic Resista, co będzie na pewno przydatne na Akali oraz pośrednie obrażenia ze strony Malphite'a i Karmy, ale też zwiększa obrażenia do postaci, które my cecekujemy, a jak mówiłem wcześniej, my cecekujemy non-stop. Niemniej jednak to wszystko, co właśnie powiedziałem przed chwilą, nie ma żadnego znaczenia, ponieważ moja drużyna stwierdziła, że to jest czas skończyć grę i posiekali drużynę przeciwną na malutkie kawałeczki. I idzie wasz największy minion, chłopaki. Jestem. Bijemy. Dobra, mogę przestać tankować. Miniony nadeszły. Takie bardziej prawdziwe miniony.
Destroyed.
Jej! Dobra, GG. Pierwsza wygrana gierka na D2, tak więc dziękuję wam za obejrzenie całości. Jeżeli ktoś to obejrzał całe, to gratulacje, bo to było turbo nudne na pewno. Jakoś nie jestem interesującą osobą, mam wrażenie, do komentowania swoich własnych meczy. Zobaczmy, honorek damy zdecydowanie Dariuszowi, tutaj nie ma wątpliwości. Zobaczmy, ile dostajemy LP-ków. 12 LP-ków, moi drodzy, tak więc szaleństwo, czyste, czyste szaleństwo. Cześć, do zobaczenia w następnym materiale, hej.